Dzień dobry.
A właściwie
Buongiorno.
Jesteśmy we Włoszech, pijemy sobie poranną włoską kawkę. Zastanawiamy się, co by tu można było ciekawego w okolicy zobaczyć i wpadła nam w ręce pewna ulotka. Okazało się, że obok miejscowości Comacchio, którą mamy zamiar zwiedzić, żyją dziko flamingi. Bardzo nas to zaintrygowało, więc jedziemy to sprawdzić. Przyjechaliśmy dziś do Comacchio. Jeżeli będziecie w regionie Emilia-Romagna, to warto tu podjechać, bo tutaj tak naprawdę czuć prawdziwy włoski klimat. Zupełnie nieturystyczny, niekomercyjny, taki prawdziwy. Czuć duszę włoską tutaj. Comacchio to nieduże miasto nad laguną, które śmiało można określić stolicą delty Pagu. Kanały, mosty, kolorowe domy kojarzą się ze słynną Wenecją. Można Comacchio określić taką małą Wenecją, Wenecją w miniaturce. Przejdźcie się z nami na spacer, poczujcie klimat tego niesamowitego miejsca. A po spacerze pojedziemy szukać flamingów.
Włoskie lody. Jaki masz smak?
Truskawka.
Zachwyceni urokiem miasteczka wróciliśmy na parking, przy którym jest wieża widokowa, na którą zaraz się wdrapię.
Z wieży widokowej rozciąga się widok na Valli di Comacchio, czyli rozległe tereny lagunowe, które są rajem dla miłośników przyrody, obserwatorów ptaków i rowerzystów, spacerowiczów. Wsiedliśmy więc w samochód i pojechaliśmy szukać flamingów. Niestety robiło się już coraz ciemniej i baliśmy się, że nie zdążymy ich zobaczyć. Dojechaliśmy na parking. Ten teren jest bardzo ciekawy i chcielibyśmy go zwiedzić, natomiast dzisiaj nie jest to możliwe, bo jest już późno. Myślę, że wrócimy tu kiedyś z rowerami i objedziemy sobie wszystko dokładnie. Na całym rozlewisku łowi się węgorze, z tego właśnie słynie Comacchio. Obiecałam Wam flamingi i dotrzymam obietnicy. <laughs> Patrzcie. Wróciłam tu następnego dnia, bo miałam niedosyt flamingów, które zobaczyłam tylko po ciemku, więc chcę teraz zobaczyć je i Wam pokazać w ciągu dnia. Tobie się podobały, Brunciu, te flamingi?
Mhm.
Tak? A jaki one mają kolor?
Różowy.
A wiesz, od czego zależy ten kolor?
Od krewetek.
Bo one jedzą?
Krewetki.
Jak zjedzą więcej krewetek, to jakie są?
Bardziej różowe.
A jak mniej?
To bardziej białe.
No ekstra, no właśnie tak to jest.